Rzeczpospolita dziesięć lat temu wpadła na świetny pomysł, żeby stworzyć taki ranking dla samorządów, który najkrócej mówiąc em, oznacza dla nich, czy dobrze pracujemy dla naszych mieszkańców, czy źle pracujemy. Bo jeśli to jest ranking dotyczący organizacji edukacji, w jaki sposób zachęcamy przedsiębiorców do działania, jak tworzymy miejsca pracy, jak obsługujemy klientów, w jaki sposób przewidujemy plan zabudowy przestrzennej i jak współpracujemy z organizacjami pozarządowymi, zarządowymi, w jaki sposób nasi mieszkańcy mają wpływ na nasze decyzje. A więc to jest coś, co mieszkańcom najbardziej jest potrzebne. Wpływ swój własny przez działania na działania samorządu wybieranego przez mieszkańców i takie działania tego samorządu, żeby one odpowiadały obywatelom mieszkającym na danym terenie. A więc to się sprawdziło. Jeśli ktoś jest wysoko w rankingu Rzeczpospolitej, znaczy, że dobrze służy mieszkańcom. I gminy naprawdę zwracają na to uwagę. W czasie kampanii do Parlamentu Europejskiego mam okazję jeździć po moim województwie śląskim i wiem, jakie znaczenie ma ten ranking, a w czasie wyborów samorządowych to oczywiście ma znaczenie jeszcze większe i tam, gdzie jestem, zawsze pytają, ponieważ wiedzą, że jestem w kapitule, jakie miejsce ma moja gmina w rankingu. A więc to oznacza, że mieszkańcy taką, taką równoznaczność dzisiaj widzą. Wysokie miejsce w rankingu, mój samorząd, moje władze dobrze służą mieszkańcom.